Kurwa, gdzie są jebane światła? Nie pojedziemy bez świateł, nigdzie nie jadę.
Czekaj.
Małgorzato, gdzie się włącza światła?
O, dobra, wbij mi
A.
O.
wsteczny. Wbij mi wsteczny.
Dobra.
Czekaj, nie, czekaj, czekaj,
Wsteczny naciskam.
Wsteczny to wiesz.
czekaj. Wsteczny jest tu.
No.
Masz sprzęgło?
Ej.
A.
No, zamykaj drzwi. Drzwi, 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 nie.
Już jest?
Wystarczy, żeby drzwi zamknąć.
Czekaj. Ja ci będę zmieniał kurwa biegi.
Ja se będę zmieniał, tylko gdzie jest wsteczny?
Nie zarysuj mi Waxhala.
Dobrze, gdzie jest tylko ten?
Mhm.
Wsteczny, wbiłeś mi?
Wbiłem ci wsteczny, masz wsteczny.
Czego on nie jedzie?
No bo musisz ręcznie jeszcze zwolnić.
No to jedziemy.
Teraz możesz jechać. Spokojnie. Lekko puszczaj sprzęgło i naciskaj gaz.
No nie jedzie, przecież puszczam sprzęgło.
Nie. Bo sprzęt, y, kurwa, w ogóle y, biega nie ma włączonego.
No właśnie, jest zbity bieg.
No jak nie jest kurwa, zobacz.
Nie, nie jest.
No patrz, wbiję
Patrz.
Nie jest.
jedynkę i teraz podjeżdżam do przodu.
Patrz, kurwa.
Chuja podjeżdż, patrz.
No właśnie, dlaczego nie?
Masz wbity kurwa bieg.
Teraz.
No dlaczego nie jedzie?
Jedź. Kurwa, ręczny masz włączony.
No jak, sprzęgło masz z lewej strony.
Nie, nie ma włączonego.
Puszczam sprzęgło i nie jedzie. Nie czuję, żeby w ogóle łapało sprzęgło.
A naciskasz gaz?
O, naciskam teraz, nie czujesz?
Czuję.
Gazu? No to właśnie.
Nawet słyszę.
Dlaczego nie, nie jedzie?
Zamieńmy się kurwa miejscami, ja stąd wyjadę.
Ja pi-
A ty jesteś, czekaj. Ty jesteś...
Ej, ale nie, teraz się wkurwił.
No i popatrz.
Daj mi sprawdzić.
Boże.
No tu zaparkował kurwa tym samochodem.
Bo mi nie... Nie wbiłeś mi wstecznego, przecież tłumaczę.
Mówiłem, kurwa. Co tam jest, Romek?
No wbij wsteczny.
Kurwa, gdzie to jest światełko?
A po chuj światełko. Co ty chcesz, kurwa? No. Daj. No.
Co mi pierdoli, że on wstecznego nie wbiłem?
Ty, jedziemy.
Kurwa, jakiego wstecznego nie wbiłem, kurwa. Ja mu nie wbiłem wstecznego, kurwa?
Ja proponuję
Kurwa, jego mać! To nie taki pot się odpierdalało. Uwaga panowie, kurwa, jedziemy.
A co mi odpierasz? Ej, no czekaj na mnie, no Boże, co ty robisz?
No. Ustawiam auto na wprost.
Daj na luz.
Co było nie tak, kurwa?
Nie pali teraz.
Kierowca najwyraźniej.
Wyjechał.
Co? No bo się... To ci nie pójdzie na samochód.
Aha.
Jak wiesz, jak naciskasz, to konkretnie ten gaz naciskaj.
Mm.
No.
A nie kurwa się z nim kurwa cack... Czekaj.
Ale to bez przesady, kurwa.
Sprzęgło. Hamulec.
Ej,
No i co?
Hamulec.
No i co?
Naciśnij hamulec.
ej, to... e, w, a no, ale włącz
No trzymam hamulec, no i co?
Naciśnij sprzęgło i hamulec.
bieg. e, No i teraz.
No trzymam, no.
Bieg kurwa, gdzie jest?
Wbijesz jedynkę.
Bieg, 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 bieg.
Jest jedynka.
No i...
Jedynka i lecisz.
O, o ja się
Będziesz zmieniał biegi, czy ja mam zmieniać?
A.
Ależ jesteśmy kurwa bohaterami, uważaj samochód. Wyczuj go, spokojnie go wyczuj.
No muszę go wyczuć.
Chłopie, bo światła kurwa włącz.
No właśnie, gdzie są tutaj? Są, no przecież ty jesteś...
A czemu tu się nie świeci?
Na lewo jedziemy, tak?
Prawo.
Prawo, prawo.
Prawo. Czemu na desce nie ma świateł rozdzielczych, kurwa?
Ale to wiesz, kurwa, e, m- możliwe e, wada samochodu.
No dawaj, nic nie jedzie, możesz jechać.
Jedziesz, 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 ale bez, bez takiego, wiesz.
Ale nie bez szaleństw, kurwa, zobacz.
Ej, widzisz, samochody, kurwa, tutaj stoją.
Na prawo zjeżdżaj.
Czemu?
No kurwa, bo tu auta stoją do kurwy
No tak,
Mm.
nędzy.
widzę, że stoją, ale mam dużo miejsca.
Trzymaj się prawej strony.
Ale kurwa, no wie, o to chodzi, żeby, wiesz, trójeczkę wyłączamy.
Nie pierdol. Trójeczka, Jacku, trójeczka. No już! Przecież słyszę jak wyje.
On się domaga trójki, kurwa.
Nie stresuj go, ja go stresuję i to wystarczy.
No dobra.
Teraz dojeżdżam do lewej, no nie?
Hamulczyk, hamulczyk, krawężnik uważaj. Obserwuj wszystko, kurwa, dookoła.
No dobra.
Kierunkowskaz?
W prawo czy w lewo?
Prawo.
Andrzej?
Dobra, gdzie jesteśmy?
Ej, jak się czujesz?
I...
Ej, jak się czujesz?
Bieg, jedyneczka.
A dlaczego my w ogóle jedziemy samochodem?
Wyskakuj, wyskakuj. Wyskakuj od razu zakręcaj.
Normalnie.
Co my w ogóle robimy? Kto wpadł na pomysł, gdzie my jedziemy?
Jedzie. Dwójka.
Do, ej, do Ejmont, do Ejmont.
Narkotyki jeszcze chcieli znowu? Narkomany kurwa.
Trójka.
Cicho bądź.
Gdzie jedziemy?
Trójka.
Co to?
Do Ejmont.
I spoko, i tak jedziesz, i tak jedziesz,
Jacek jest kierowcą?
Tak.
Ale jaja, ty!
tak jedziesz. Hehehe!
Tego się nie spodziewałem.
Tak jedziesz.
A w czym samochodzie jedziemy?
Tak jedziesz jak teraz.
Romka, Romka.
Tomek, dałeś mu prowadzić.
To jest Romana samochód.
Pierdoli, że to jest...
To jest Audi.
O chuj! Nie wierzę!
Ja pierdolę.
Przyspiesz troszkę, przyspiesz.
Nie kłam, kurwa, który to powiedziesz ty?
To jest Audi.
To
Nie,
A on ma...
ty?
to jest Audi.
To jest Audi.
Kłamiesz, kurwa.
Audi, Audi.
On ma ten fotel zjebany ten do tyłu.
Siadaj i idź.
Ty bez kitu na kierownicy, pisze Audi. Znaczkiem.
Ale czemu tu mu się kurwa prędkość... Nie rób zdjęć kurwa.
Nie wiem, nie wiem
W lewo.
Dobra, teraz w lewo, nie?
czemu, ja nie, nie, nigdy nie miałem w życiu samochodu.
W lewo. I na dwójkę. Przerabiaj na dwójkę i jedziesz na dwójce. I na dwójce.
Znaczy ja to tak zauważyłem jeden fakt.
I na dwójce. I już gaz, już gaz, już gaz.
Może jestem pijany, ale Jacek powinien sobie tak fotelem lekko dojechać do przodu.
Gaz, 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 gaz.
Mm.
Nie mów kurwa mu teraz jak ma se fotel ustawić.
Nie on se to ustawi, jak dojedzie już najwyżej.
Przyspiesz.
W ogóle gdzie my kurwa jedziemy?
Uważaj krawężnik. Czwórka.
Ej, powódkę.
Ale jedzie! Dobrze, dobrze jedzie.
Ej, powódkę.
Siema.
Po chuj trąbię.
A wy kurwy, co wy kurwa
Coś trąbił do nas?
Dobra.
robicie, wy kurwa debile.
Może ja bez chwili fotelik jest koło mnie, może usiądę.
A oni nawet nie wiedzą z czym grają, że my to czwórka najebanych Polaków jedzie.
No też jest chwilę.
A oni myślą, że będą przebiegać.
Ty! To może ja...
Dobra, jeszcze
Banda chuja.
Może... A bo ja nie mam dowodu, ale w klapkach jestem, to może bym poszedł.
Czekaj, przebieg. Hamulec, sprzęgło, kierunkowskaz, dwójka. Dwójka, dwójeczka, dwójeczka.
Ale bania.
Nie.
I krawężnik uważaj.
Ty, Tomek, a na Sommerfieldzie jest kibel, bo mi się lać chce.
Dojeżdżasz. I teraz delikatnie, nie ma. Delikatnie dojeżdżasz do miejsca kurwa postojowego.
O chuj. A ja gdzieś się wyleję w...
Delikatnie
pod
Ale
dojeżdżasz.
krzakiem.
pamię pamiętaj.
Tu masz miejsce, tu, nie
Sobie stanę.
O, tu, tu, tu.
obok niego, tu. Obok niego jest zaryzykownie. I hamulec, kurwa, jesteśmy
Patrz.
I zatrzymujesz.
na miejscu.
Ale ładnie, dobrze jest, dojechaliśmy.
Koniec.
Dobrze jest, Jacek.
No czekaj, tu jeszcze.